A, no dobra, wracamy po przerwie. W tym filmie zajmiemy się, yy, tak jak mówiłem, sprawieniem, aby nasz celownik poruszał się tak wzdłuż ekranu, po czym schodził na dół, tu i tu i powtarzał to cały czas. Yy, Mówiłem Wam, że spróbujcie, w wcześniejszym filmie mówiłem Wam, żebyście spróbowali zrobić to sami, natomiast w tym odcinku spróbujemy to zrobić razem. Z pozoru, prawda, wydaje się to błahe do zrobienia, ale gdy się chwilę nad tym za- zastanowimy, okazuje się, że to już nie jest takie proste. No dobra, ale zanim, to, zanim do tego przejdziemy, jeszcze jedna taka mała uwaga na wstępie, ponieważ dostałem pytanie, yy, uważam dość, dosyć yy, istotne od jednego z użytkowników czy słuchaczy, yy, że nie zmienia się kol-, yy, nie zmienia się kolor tego celownika. O co chodzi? We, we wcześniejszym filmie mm, pokazałem coś takiego, takie dwa celowniki poruszające się i one miały mieć różne kolory tam już jak widzicie, jeżeli robiliście coś takiego na swoim komputerze, to te celowniki mają kolor żółty i zielony. Natomiast na YouTubie te kolory nie są do końca, one wyglądają prawie jak białe. No i dlaczego tak się dzieje? No oczywiście, gdy spróbujesz to odpalić na swoim komputerze albo gdy wykonasz ten kod na swoim komputerze, drogi słuchaczu lub słuchacze, jeżeli u was ten pro-, jeżeli macie z tym taki sam problem, to oczywiście te kolory będą y, prawidłowe. Natomiast na YouTubie te kolory mogą być trochę zniekształcone lub zbliżone do <laughs> białego, no bo po prostu film ulega kompresji. No a bawimy się tutaj pikselami i tak samo obraz na komputerze u Was będzie chodził płynnie, płynnie, gdy odpalicie tą aplikację. Natomiast na YouTubie, jak widzimy, on troszkę mruga, prawda? Te celowniki chodzą tak mrugając. No, dzieje się tak dlatego, że nagrywam trzydzieści, z, z szybkością trzydziestu klatek na sekundę, a te kolory są zniekształcone, ponieważ ulegają kompresji. Mm, tak więc to tyle na początek. Na pewno u Was to będzie wyglądać prawidłowo. No dobra, a teraz y, zajmijmy się... Aha, co chciałem. No jak widzisz, jeszcze na początku tutaj, specjalnie to zrobiłem, mam celownik czerwony. Jest to dosyć y, jaskrawy i mocny kolor. No i Wszystkie składowe op-, y, oprócz, y, mm, czerwony, oprócz czerwonego ustawiłem na zero, czyli składowa czerwona jest ustawiona maksymalnie na dwieście pięćdziesiąt, a reszta na zero. Składowa piksela, no i zapala, wszystkie piksele celownika są czerwone. No dobra, ale powróćmy teraz do głównego wątku, czyli jak sprawić, aby nasz celownik się poruszał tak, jak sobie tego, y, jak sobie to założyliśmy na początku. Mm, ja tu sobie przygotowałem taki dokument i e, o co chodzi? No, ten kwadracik załóżmy, że jest naszym celownikiem. Jego rozmiary są nieważne w tym momencie tutaj. On miał roz-, on ma rozmiar szesnaście na szesnaście, ale to jest nieistotne. Zakładamy, że to jest celownik i zakładamy, że tutaj jest środek, pi-, ten środkowy piksel naszego celownika, prawda? Od, i od, do niego się odnosimy. No i chcemy, żeby się poruszał on w ten sposób. No musimy sobie wybrać, y, jakiś obszar, w którym będzie się on poruszał. Mm, to jest nasz, y, mm, całe to cza-, całe, całe to białe tło jest naszym, y, ekranem, w którym wyświetlamy, mm, to, co jest na ekranie. Natomiast tutaj sobie założyłem takie marginesy, że ten celownik będzie się poruszał. Z góry, na górze i na dole będzie margines pięćdziesięciu pikseli. No i po lewej i po prawej stronie będzie margines stu pikseli. No i on sobie, i on się będzie poruszał, prawda, w takim oto tutaj dojdzie tu, ups, równo tutaj, na dół, dojdzie znowu tutaj, no i tak aż znowu tutaj i tak się będzie poruszał. Prawda? Gdy to rozrysujemy na przykład w taki sposób mm, i, i, i widzimy mniej więcej, jak to ma wyglądać dokładnie, jak on się ma poruszać, no to sprawa się już wydaje dużo prostsza. Właśnie dobrze sobie narysować wcześniej takie coś i wtedy mamy poglądową sytuację, jak coś trzeba mniej więcej wykonać. Eee, no dobra, no to może od czego zacznijmy? Może zacznijmy od ustawienia naszego celownika w odpowiednim położeniu, czyli tu. Jak to zrobić? Y, Znajdźmy może tutaj ten punkt, gdzie przecinają się te pomocnicze linie. Tutaj ten punkcik.
O, ile to będzie wynosiło w x-ach i w y-ach? No, będzie to oczywiście margines lewy. To będzie, tylko pamiętajmy, że liczymy od zera, to będzie dziewięćdziesiąt dziewięć, x będzie wynosił dziewięćdziesiąt dziewięć, a y czterdzieści dziewięć. No i teraz, żeby ustawić nasz celownik prawidłowo, musimy dodać do x pięć, będziemy gdzieś tutaj, i do y pięć będziemy gdzieś tutaj, no i nasz środkowy piksel celownika będzie wynosił tu, a więc cały celownik dobrze się ustawi. No to ustawmy sobie ten celownik. Mm. Zmienne x, int x równa się czterdzieści dziewięć, y równa się, ups, przepraszam, oczywiście, yy, oczywiście x będzie wynosił dziewięćdziesiąt dziewięć plus pięć, czyli sto cztery, no a y mm, czterdzieści dziewięć plus pięć, czyli pięćdziesiąt cztery. No i to będzie położenie naszego celownika początkowe. Narysujmy sobie może go. Draw reticle x, y i może na, na czerwono. Narysujmy sobie go. Dobra. Celownik jest ustawiony. No i teraz wystarczy tylko zakodować odpowiednie uaktualnianie tego położenia. No to jak to zrobić? Celownik ma się poruszać w tą stronę. Gdy dojdzie tutaj do końca ekranu, czyli gdy x będzie równy sześćset dziewięćdziesiąt cztery, mamy odbić w dół. Gdy dojdziemy do, do dołu, czyli gdy y będzie wynosił pięćset czterdzieści cztery, mamy odbić w lewo. I gdy znowu x będzie wynosił sto cztery, odbijamy do góry. No i powtarzając tą sytuację mm, i zmieniając położenie x i y, nasz celownik będzie się poruszał. No to dobra, no to zakodujmy to. Musimy rozpocząć jego poruszanie się w prawą stronę, więc gdy y jest równe pięćdziesiąt cztery, no to zwiększamy, yy, może tak, speed. Wprowadźmy sobie znowu naszą zmienną speed i ustawmy ją na jeden.
To zwiększamy x o jeden. Gdy nasze x będzie się równało sześćset dziewięćdziesiąt cztery, sześćset dziewięćdziesiąt cztery, no to idziemy w dół, czyli y zwiększamy o speed. Gdy dojdziemy na dół i y będzie się równać pięćset czterdzieści cztery, to w tym wypadku idziemy w lewo, czyli x zmniejszamy o wartość speed. No i ostatnie aktualnienie, gdy x będzie równe pięćdziesiąt, yy, przepraszam, yy, sto cztery, yy, sto, dobrze, yy, x poruszamy się w wierszu, tak, sto cztery, e, sto cztery równe sto cztery, to idziemy do góry, czyli x zmniejszamy o speed. No i powinno działać, powinno działać. Zobaczmy. Nie działa. Czemu? A, aha, no oczywiście tutaj znak równości ma być. No i to trochę potrwa, ale sprawdźmy to. A, działa, działa, na razie działa. Ok. Udało się, idziemy w dół. Lewo. Świetnie. Chyba się uda. Działa, dobra. Nie możemy teraz piksela przyspieszyć, ponieważ y, mamy tutaj znaki równości i gdybyśmy tu dali, chcieli go przyspieszyć, no to byłby błąd. Ale tym zajmiemy się na samym końcu. Wygląda na to, że zadanie zostało wykonane. Działa, ale tak naprawdę nie do końca.
Zobaczcie, tutaj nasz celownik, co prawda, mm, porusza się tak, jak chcieliśmy, ale jest ważny szczegół, mianowicie spójrzcie, co się stanie. Nasz celownik nie porusza się idealnie tak, jak chcieliśmy. I, mo i, i można byłoby się do tego szczegółu nie przyczepiać, gdybyśmy na przykład zdawali sobie z tego sprawę i chcieli, żeby tak było. Natomiast mm, możecie mówić, że to jest zbędny szczegół, o którym ja teraz będę mówił, natomiast taki szczegół w bardziej zaawansowanych e, aplikacjach może spowodować, że program nam się wykraszuje. Dobra, ale o co chodzi? Ustawmy sobie, idziemy w prawo. Yy, ustawmy sobie tu breakpoint. Odpalmy program. I ustawmy sobie X przed skokiem w dół, gdzie w momencie, gdy nasz celownik będzie skakał w dół, czyli na przykład na sześćset dziewięćdziesiąt. sześćset dziewięćdziesiąt. I dobra. Dajmy continue. Czyli mamy sześćset dziewięćdziesiąt jeden, sześćset dziewięćdziesiąt dwa, sześćset dziewięćdziesiąt trzy. I teraz, gdy skoczymy na sześćset dziewięćdziesiąt cztery, dajmy sobie jeszcze breakpoint tu, na draw reticle, abyśmy zobaczyli, co nam się, gdzie nam się wyrenderuje ten celownik. Dajmy continue. I proszę zauważyć, celownik wyrenderuje się nam na sześćset dziewięćdziesiąt cztery, ale zmieniła się też nam wartość Y, a powinno być pięćdziesiąt cztery. Czyli co się dzieje? Ha. Czyli dzieje się coś takiego, że idąc naszym celu, mm, idąc naszym celownikiem, cholera, cholera, a. Idąc, na, idąc, idąc naszym celownikiem tutaj, nie renderujemy tej klatki z takim jego położeniem, tylko idąc gdzieś tu, tu, skaczemy, ta, fuck, skaczemy i renderujemy tą klatkę gdzieś tutaj. I to samo będzie się dotyczyć tych regionów i tych regionów. I dlaczego tak się dzieje?
Mm, otóż y, dzieje się to tak, ponieważ proszę zauważyć, że sprawdzamy, czy y wynosi pięćdziesiąt cztery. Jeśli tak, to mm, idziemy w prawo, czyli zwiększamy x. No ale zaraz po, po tym sprawdzamy, czy x jest równy sześćset dziewięćdziesiąt cztery. I jeżeli tak będzie, no to zwiększamy y, a idziemy w dół. No i przy regionach, w tym wypadku tutaj, gdy zaktualizujemy x na pozycję sześćset dziewięćdziesiąt cztery, zaraz wykona się ta, ten kod i skoczy nam y. No i dopiero wtedy renderujemy nasz celownik. No i mijamy się z, z punktem tutaj. Nie, nie renderujemy naszego celownika w punkcie sześćset dziewięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt cztery, tylko stąd jakby tutaj uciekamy. I tak samo będzie w przypadku tych regionów i tych regionów, no i tych regionów, i tego regionu. Mm, no dobra, ale jak sobie z tym poradzić? Yy, najprościej odwrócić nasz kod. Co to oznacza? Oznacza to nie tyle, tylko tyle, że mm, zamiast sprawdzać odpowiednie położenie naszego celownika w ten sposób, mm, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, od, odwrócić to sprawdzanie w ten sposób. Czyli najpierw sprawdzamy, na przykład zacznijmy sobie od tego miejsca, możemy od tego, ale zacznijmy sobie od tego miejsca. Czy mm, x jest y, równe y, sto cztery? Jeśli tak, czy x jest równe sto cztery? Jeśli tak, no to y idzie w górę. Potem sprawdzamy na drugim miejscu to, czy y jest równy pięćset czterdzieści cztery. Jeśli tak, to idziemy, to x zmniejszamy. No i, i, i tutaj znowu sprawdzamy i w ten sposób, czyli odwracamy to zgodnie z, z przeciwieństwem do ruchu wskazówek zegara. Standardowa metoda kopiuj wklej, czyli cut, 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 No, no i dobra. No i teraz jak się y, przyglądniemy, to zauważymy, że mm, na przykład mm, instrukcja powodująca, warunek powodujący, że nasz celownik idzie w prawo, jest na samym dole. I teraz tak sprawdzamy położenie zmiennych x, y, że sprawdzając ostatnią, ostatni warunek, mm, gdy x będzie wynosił sześćset dziewięćdziesiąt cztery, to nie skoczymy od razu w dół, o y o jeden w dół, ponieważ jest to, jest to, nasza, jest to nasz ostatni warunek i ta klatka zostanie tu wyrenderowana. I tak samo będzie się to tyczyło pozostałych regionów. No, nie będzie się to tylko tyczyło naszego mm, regiona, skąd startujemy. Tutaj za każdym razem będziemy przeskakiwać, mm, nie będziemy jednej klatki renderować tej. Już na samym początku, gdy uruchamiamy yy, <clears throat> aplikację, ta klatka nie zostaje wyrenderowana, tylko już skaczemy o jeden. Ale to nie jest prosto, nie jest prosto to zmienić. Można by to na przykład zmienić, zmieniając kolejność renderowania i uaktualniania klatki. Czyli najpierw rendering, a potem update. Ale to tym się nie będziemy teraz zajmować. Na dowód, że to działa, no to sprawdźmy sobie może jeszcze poszczególne te regiony. Używamy w tym celu debuggera, to jest jeszcze dobre ćwiczenie takie właśnie na analizowanie <clears throat> poszczególnych zmiennych. Dobra, odpalamy nasz program. Aha, <laughs> no, <laughs> celownik. To nie działa, dlatego że tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę, nasz celownik idzie poza ekran, ponieważ zmienna x ma wartość, na, na starcie ma yy, wynosi sto cztery i w tym momencie cały czas zmniejszamy tutaj y o jeden i on idzie do góry, a gdy pójdzie raz do góry, już nie pójdzie w prawo, tylko cały czas będzie szedł do góry, ponieważ w prawo idziemy tylko gdy y równa się pięćdziesiąt cztery, a <laughs> tutaj x będzie cały czas wynosił sto cztery, y idzie do góry, więc musimy się tutaj zabezpieczyć. <laughs> I gdy x równe jest sto i używamy operator, operatora logicznego i, na pewno go znacie z języka C plus plus, i, gdy co? Y musi być, kiedy, kiedy zmniejszamy zmienną y? Gdy y będzie większe od pięćdziesięciu czterech.
Tak? W tym wypadku, gdy y osiągnie wartość pięćdziesiąt cztery, muszą być te dwa warunki spełnione. Gdy x równa się sto cztery i gdy y jest większy od pięćdziesięciu czterech, zmniejszamy y. Gdy ten warunek już nie będzie spełniony, czyli y będzie pięćdziesiąt cztery wynosił, już go nie zmniejszamy i dzięki temu nasz celownik odbije w prawo. Sprawdźmy. Działa. No dobra, i przekonajmy się, czy jest tak, jak mówiłem. Zatrzymajmy sobie tutaj nasz program. Yy, gdzie idzie w prawo? W prawo idzie tu. Ustalmy breakpoint. Skoczmy do niego. Przyjmijmy, że wartość x wynosi sześćset dziewięćdziesiąt dwa. Sko- skoczmy raz, sześćset dziewięćdziesiąt trzy. No i teraz przy następnym skoku usta-, ustalmy breakpoint tutaj. Przy następnym skoku powinniśmy wyrenderować nasz celownik w położeniu sześćset dziewięćdziesiąt cztery. Widzimy, breakpoint zatrzymał się tu. sześćset dziewięćdziesiąt cztery. Ta klatka została wyrenderowana w tym miejscu. No i nie ma się co dziwić, ponieważ jest to nasza ostatnia instrukcja warunkowa. I z pewnością to będzie miało zastosowanie do naszych pozostałych regionów. One zostaną dobrze wyre-, celownik dobrze zostanie wyrenderowany. Tylko oprócz pierwszego, tak jak mówiłem, regionu. Oprócz tego tutaj zawsze będziemy, y, jedną, y, jedną klatkę nie renderować prawidłowo. Ale musimy sobie zdawać z tego sprawę. Mm, jak mówiłem na wstępie, możecie udawać, że możecie udawać. <laughs> Możecie uważać, że to nie jest ważne. Ja uważam, że jest to naprawdę ważne. No i fajnie, fajnie działa. No i dobra, udało się. Yy, jeszcze chciałem tutaj wprowadzić drobne udoskonalenie, mianowicie gdy zwiększymy prędkość do pięciu, no to to nie będzie działać oczywiście, ponieważ sprawdzamy, czy to jest, czy nasze zmienne są równe. A chcielibyśmy je, a chcielibyśmy, mm, gdy, a gdybyśmy chcieli zwiększyć tą prędkość, no to musielibyśmy musieli w tym momencie sprawdzać, czy x jest większy od stu czterech lub równy. I tak samo y w poszczególnych tutaj warunkach. I da się to oczywiście zrobić. Mm, gdy x jest większy bądź równy od stu czterech i tutaj tak samo.
Mm, a nie, tutaj nie. Gdy y jest większy od pięćdziesięciu czterech, tak? Yy, no tak. Yy, to zmniejszamy o wartość speed, gdy y jest większy bądź równy od pięćdziesięciu czterech, gdy x jest większy bądź równy i gdy y jest większy bądź równy. Oczywiście to nie wystarczy, ponieważ musimy jeszcze te zmienne ustawić, ponieważ gdy będzie to, gdy x będzie większy od tej wartości, czyli skoczymy dalej, czyli gdy skoczymy, x gdzieś skoczy nam tu, tutaj, stąd tu, musimy wrócić tu. Jak skaczemy o pięć pikseli, to może się zdarzyć, że nas, nasz x skoczy gdzieś tutaj, albo i o więcej, w zależności od prędkości. Musimy wrócić tu. I, i tak sprawdzając to dla naszych pozostałych regionów, czyli yy, ja to może zmienię tak, żeby mm, szybko, żeby fuck, żebyście nie musieli czekać, czyli x równa się sto cztery i tak samo dla pozostałych tutaj regionów to musimy zmienić. Tak, i tak wygląda oczywiście nasz końcowy kod. No i tu oczywiście wdał mi się na początku tradycyjnie błąd. Tu ma być oczywiście mniejsze bądź równe od stu czterech. No i na końcu mm, też mniejszy y od bądź równy od pięćdziesięciu czterech, ponieważ są to skrajne y, końcowe x i y, y mm, blisko, y, skrajne lewy, lewy i górny marginesy, prawda? No, więc muszą one, musimy porównać, czy są mniejsze od tych wartości. No i dobra, no i gdy speed ustawimy na pięć, uruchomimy, działa. I to powinno chodzić płynnie, ten celownik powinien chodzić płynnie. Na YouTubie może on wyglądać trochę zniekształcony, podejrzewam jednak, że kolor czerwony będzie dobrze wyglądał. Natomiast jeżeli wy kodujecie to u siebie, u was to powinno wyglądać dobrze i celownik na pewno będzie chodził płynnie.